Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie materiał o mojej modernizacji komputera i o tym, jak trafiłem na promkę procesora 10600K w wersji Avengers Edition. Procesor znalazłem w promocji na jednym ze sklepów, był to sklep Media Expert. Promocja była krótka, 8,5 stóweczki za procesor. Także wydaje mi się, że to jest fajna cena za nowy sprzęt. Także go zakupiłem, przyszedł na drugi dzień do sklepu. Odebrałem i co? No mam trochę wątpliwości co do tego sprzętu, bo pudełko przyszło, zobaczcie sobie, trochę, że tak powiem, zmęczone życiem. Nie wiem, czy to było tylko życie magazynowe, czy może coś się z nim działo. Tutaj zaraz sobie zobaczymy. Zobaczcie, coś jest odbite na procesorze albo na blistrze. Blister to jest ten plastik, gdzie jest zapakowany procesor. Zaraz sobie go jeszcze odpakujemy i zobaczymy, czy to faktycznie... Dziwny ten ślad jest przede wszystkim, ale zobaczcie, opakowanie też jest takie, ja bym to powiedział, wątpliwe. Naklejka, która tutaj, ten sticker taki Intela, on tak odstaje. On się w ogóle nie trzyma opakowania. Dziwne jest też, że naklejka sklepu jest naklejona w ten sposób, że ona trzyma tą naklejkę. Więc no takie trochę wątpliwe jest to dla mnie. I to się całkowicie tam no nie trzyma, tak? I sprawia tak wrażenie, jakby to już było kiedyś odklejone. Naklejka sama sobie też się dobrze nie trzyma, zobaczcie. Ale otwórzmy sobie do środka, zobaczmy, co tam się dzieje. Czy są jakieś ślady użytkowania, czy tam ślady demontażu, otwierania tego opakowania. Tutaj nic nie widać w środku, nie ma żadnych uszkodzeń, odbitych palcy czy czegokolwiek innego. Dobrze, postarajmy się wysunąć procesor. Zobaczymy, co jest w środku i czy ja nie zostałem czasem gdzieś oszukany i wciśnięto mi jakiś używany procesor w jakiejś, nie wiem, pokazowym komputerze czy cokolwiek innego. Czy to faktycznie jest nówka sztuka. Papierologia się zgadza. Wszystkie papierki, które daje Intel, są w środku. Nie ma nic brudnego wewnątrz. Zobaczmy sam procesor. Tutaj no ja już widzę, że tak jakby to było gdzieś otwierane. Zobaczcie, to jest pęknięta dektura. Ona nie powinna tak pęknąć. Spróbujemy to delikatnie otworzyć i wyjąć procesor. Co tutaj mamy? Tutaj też nic nie widać, żeby coś było otwierane. Aczkolwiek zobaczymy zaraz, czy to jest ten ślad na plastiku, czy na procesorze.
No ja widzę te ślady na procesorze ewidentnie, że coś tutaj było dociśnięte, odgniecione. Dziwi mnie trochę ten kształt, bo jest on taki bardzo kwadratowy i jak wiemy, jakby to był metal z coolera, to musiałby być taki mniejszy kształt niż sam IHS procesora. Jest to możliwe, aczkolwiek to trudno mi skojarzyć, jaki to cooler mógłby tam siedzieć. Przede wszystkim intelowskie są okrągłe, więc tak trochę dziwnie by to było. Na pinach też nie widzę żadnych śladów użytkowania, nie widzę nic odbitego. Więc taka trochę dziwna sytuacja. Aczkolwiek sam wyciągałem swój procesor z płyty głównej, no i też nie było nic odbitego, nie było odbitych pinów na PCB. Tutaj wygląda wszystko w porządku, naprawdę żadnych uszkodzeń, ani żadnych śladów pasty, ani żadnych też zapachów po jakichś środkach myjących. Także pod tym kątem nie mam żadnych zastrzeżeń. Pod kątem też pod światłem nic nie widać. No natomiast zastanawia mnie właśnie to odbicie na IHS-ie, które ewidentnie jest odbiciem po jakimś kontakcie z metalem. Nie widać też tutaj żadnych śladów czyszczenia, więc nie wiem, czy to jest jakaś wada produkcyjna, czy procesor w ogóle będzie sprawny, czy on będzie w ogóle działał. To jest też zasadnicze pytanie. No ale zaraz się dowiemy, zamontujemy go w płycie głównej, będziemy widzieć. Spróbujemy też jeszcze zmyć może alkoholem izopropylowym i zobaczymy, czy to jest tylko ślad jako zanieczyszczenie, czy to faktycznie jest coś odbitego i trwałego. Tutaj użyję IP od K2. Bardzo fajnie się sprawdza w sprayu. Jest już dołączony pędzelek. Także weźmiemy trochę ręcznika papierowego, potrzemy troszkę mocniej, postaramy się to domyć. A zobaczymy efekty, czy coś zejdzie. Mocniej przyciśniemy. Jak widać, alkohol izopropylowy ładnie odparowywuje, ładnie wysycha. To jest jego właśnie główną zaletą, poza właściwościami czyszczącymi. No i zobaczmy sobie teraz pod światło bliżej. No i kurczę, ja nadal widzę No i ja nadal widzę te odbicia. Także ewidentnie coś tutaj jest, jakieś uszkodzenie mechaniczne IHS-a. Nie wiem, z czego ono wynika. Wynika to tak, jakby ten procesor faktycznie był gdzieś używany. Jest to odbicie tak jakby stopy kulera, bądź coś przy procesie produkcyjnym. No trudno mi określić. Jest to zbyt regularny kształt i widać, że to było odgniecenie takie bardzo, bardzo prostokątne i wręcz idealne praktycznie na IHS-a. Ciekawi mnie, co wy myślicie na ten temat. Ja już sprawdziłem ten procesor, wiem, że on działa, nie ma z nim problemu. Nawet jest pewien bardzo dobra sztuka, bo przy 1,268 V robi 5 GHz na wszystkich 6 rdzeniach, 12 wątkach. Także sztuka jest bardzo fajna. Natomiast no, dziwi mnie ten IHS. Czy zostałem oszukany przez sklep? No nie wiem. Mam nadzieję, że też się wypowiecie w tym temacie. Także zapraszam do dyskusji. Tyle ode mnie dzisiaj. Jak materiał się podobał, to oczywiście łapka w górę, subik, no i dzwoneczek. Na razie, cześć.